Cześć, z tej strony Robert, słuchajcie, z Akademii Gry. Wiem, że wy uwielbiacie te typy dnia, bo taki mi dajecie feedback, dostaję masę maili, żeby podawać więcej, więcej, więcej. Słuchajcie, póki co mamy 100% skuteczności, ale jak wiecie, niestety tak nie będzie zawsze. W końcu polegniemy. Długo się zastanawiałem dzisiaj, czy wam w ogóle coś podać, czy coś na ten typ dnia wymyśleć. Słuchajcie, przewertowałem masę informacji. Ostatecznie zostały mi dwa mecze i z tych dwóch meczów powiem wam szczerze, pierwszy mecz, jaki myślałem, jaki wam podać, to że Malmo, które będzie za 2-3 dni grało we wtorek z Rangersami, tak gdzieś mi chodziło po głowie, że to Malmo być może dzisiaj może odpuścić tą ligę, ale tak sobie myślę, czy oni sądzą, że z Rangersami mają jakiekolwiek szanse na wyjeździe? I tutaj właśnie jest taki duży znak zapytania, że być może oni sobie zdają doskonale sprawę z tego, że Rangersi u siebie są gigantycznie mocni, więc może to Malmo niestety zostać połknięte. Dlatego ten typ na to Malmo dzisiaj w lidze odpuszczę, bo być może oni dzisiaj faktycznie wygrają, nic nie będą odpuszczali, a po prostu przegrają z Rangersami we wtorek. Zobaczymy, jak to będzie. Słuchajcie, drugi mecz, który wpadł mi w oko, to jest ŁKS Łagów, będzie grało na wyjeździe z Czarnymi Połaniec. Słuchajcie, z tego co zdążyłem wyczytać, z takich ciekawszych informacji, Czarni Połaniec, iluś tam zawodników od nich odeszło, natomiast w Łagowie, i to kluczowych zawodników odeszło w tych Czarnych Połaniec, a w ŁKS-ie Łagów bardzo dużo ciekawych wzmocnień, duże ambicje przed tym sezonem, także powiem Wam szczerze, że kursy już spadają oczywiście na dwójkę, w STS-ie bodajże już widziałem 1,67, natomiast Betfan, tak jak widzicie, ciągle daje tutaj kurs 2. Także uważam, że po tym kursie 2 na ten Łagów warto zagrać i faktycznie być może jest to tak zwany typ dnia, który mogę Wam polecić, aczkolwiek ja zawsze przy polskich ligach, no po prostu muszę zawsze Wam to powiedzieć. Pamiętajcie, to jest polska liga, tu się różne dziwne rzeczy dzieją i tyle. Nie szalejcie absolutnie ze stawkami. Pamiętajcie, póki co mamy 100% na typach dnia, więc w końcu będziemy musieli polegnąć. Mam nadzieję, że nie dzisiaj. Także moim typem dnia na dzisiaj jest ŁKS Łagów, Betfan płaci kurs 2. Widziałem, że w Fortunie dają 1,90, ale Fortuna oczywiście to jest po prostu, ja wiem, że wy myślicie, że ja narzekam na tych bukmacherów, ale Ale nie, no w Fortunie z kolei, żeby zagrać po 1,90 trzeba mieć AKO 3, także i tam są jakieś limity, że do 200 zł, no dramat. Żeby zagrać, nie można zagrać tego jednego meczu, trzeba dorzucić tam jeszcze coś i nieważne. Jak ktoś gra, może sobie z jakiejś moniaki skorzystać. ŁKS Łagów, Betfan, kurs 2. Uważam, że jest bardzo, bardzo duża szansa, że oni dzisiaj z tymi czarnymi z Połańca po prostu wygrają i to w zdecydowany sposób. Naprawdę mają fajne wzmocnienia, fajnie są nastawieni przed sezonem. Jak będzie, zobaczymy. Polskie ligi, sami wiecie, powtórzę się, to jest tak naprawdę wszystko zdarzyć się może, aczkolwiek wygrzebałem ten mecz i uważam, że bardzo duże szanse są na to, żeby oni dzisiaj wygrali. Także wszystkiego dobrego, miłej soboty Wam życzę. Do usłyszenia, hej.